Cześć, dzisiaj jestem w Łazienkach. Pogoda jest przepiękna. Jest jeszcze całkiem sporo śniegu. Na trawnikach głównie, ale w sumie na alejkach trochę też. I dzisiaj oprócz tego, że będę sobie tutaj trochę łaziła, to pójdę też do Muzeum Rzeźby, które ostatnio odkryłam, że się tutaj mieści. Są to rzeźby zbierane przez Stanisława Augusta. Tam chyba z 600, ponad 600 tych rzeźb jest. I one są marmurowe, są też odlewy gipsowe. I on je zbierał w takim celu, żeby były pomocą dydaktyczną dla studentów, bo on chciał założyć Akademię Sztuk Pięknych. Te rzeźby, część z nich jest rozstawiona po całym parku, ale część z nich jest zebrana właśnie w tym muzeum. I sam budynek to jest dawny teatr dworski. To jest raczej mały budynek, więc nie wiem, ile tam będzie do oglądania. Natomiast ciekawa jestem tego teatru, bo tam są jakieś freski. No zobaczymy, jak to wygląda. No, to oglądamy.